Krystian, zwycięstwo, ale chyba nie przyszło dzisiaj łatwo. Sporo bramek, sporo błędów.
No nie przyszło łatwo, tak jak ostatnie mecze, strasznie ciężko nam to idzie, gdzieś po grudzie, strasznie się męczymy, ale no przyjechaliśmy, to wiedzieliśmy, że nie będzie łatwy mecz, że będziemy musieli dać z siebie sto procent, bo tak jak mówię, ciężko idzie, no i cieszy to, że wpadło sześć bramek, ale też znowu już tracimy, tracimy te bramki w, w osłabieniu, gdzieś też tak jak mówisz, z błędów, no i no to jest gdzieś nasza bolączka, no musimy na tym pracować, ale dobrze, że dzisiaj to przepchnęliśmy.
No z czego to wynika właśnie ta, ta, ta spora ilość tych, tych błędów i, i bramek? Czy gdzieś, <laughs> gdzieś nie trzymacie się tej taktyki, co trener zarządzi?
E, no, przychodzi taki moment w sezonie, że jest gdzieś ten dołek, no i niewątpliwie jesteśmy w tym dołku. Wiadomo, że każdy chce dawać siebie sto procent na lodzie, no a te błędy się zdarzają, będą się zdarzać, ale musimy to minimalizować z meczu na mecz. No.
Dwie bramki to dla ciebie chyba też taki wyczyn e, dla napastnika, można powiedzieć, defensywnego. To chyba taki sukces, tym bardziej w arenie Sanok, gdzie tutaj występowałeś.
No, cieszę się, cieszę się, że te bramki wpadają od czasu do czasu. Fajnie też, tak jak mówisz, przyjechać tutaj, gdzie grałem przez dwa lata, dobrze się tu czuję, no i, no i fajnie, że te bramki wpadają.
Korzystny wynik to też chyba takie przełamanie po ostatnich e, porażkach.
No zdecydowanie tak. No, cieszymy się, że do, udało nam się to przełamać i miejmy nadzieję, że ten mecz z Unią w niedzielę, w niedzielę będzie wyglądał jeszcze lepiej i że tam też powalczymy o punkty.
No właśnie, fajnie by było zakończyć zdobyczą punktową ten, ten ostatni mecz na, na koniec tego roku.
No tak, no wiadomo, tak jak mówisz, bardzo fajnie byłoby zakończyć ze zdobyczą punktową, ale zobaczymy. Na pewno czeka nas jeszcze bardziej wymagający przeciwnik, no i będziemy walczyć o każdy centymetr lodu, żeby wywalczyć stamtąd punkt.
Dzięki.
Dzięki.